W związku z dużą ilością pozwów i korzystnych wyroków dla frankowiczów, banki, w tym Santander Bank Polska i Santander Consumer Bank, coraz częściej oferują klientom ugody. Choć mogą one wydawać się atrakcyjne jako szybsza alternatywa dla sądu, często jednak zawierają zapisy niekorzystne dla kredytobiorców. Rozbudowany system ugód Santandera nie zawsze gwarantuje korzystne warunki. Przeciwnie, wiele z nich może ograniczyć Twoje prawa i zmniejszyć potencjalne korzyści. Jak więc mądrze ocenić taką propozycję? Zapraszam, radca prawny Jakub Kochan.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Jednym z najczęściej podnoszonych zarzutów wobec ugód oferowanych przez Santander Bank jest pominięcie w ugodach odsetek ustawowych za opóźnienie po stronie kredytobiorców. W przypadku korzystnego wyroku sądowego kredytobiorca ma prawo do ich otrzymania, a ich wartość może sięgać kilkudziesięciu tysięcy złotych lub nawet i więcej. Rezygnacja z tej formy rekompensaty stanowi zatem realną stratę dla klienta i często jest niedostrzegana w momencie podpisywania ugody. Najbardziej niepokojącym zapisem, który pojawia się w niemal każdej ugodzie proponowanej przez Santander, jest jednak całkowita rezygnacja z dalszych roszczeń wobec banku. Kredytobiorca, podpisując taką ugodę, traci prawo do jakichkolwiek przyszłych działań, nawet jeśli w przyszłości pojawią się nowe informacje o nieprawidłowościach w umowie lub zapadną przełomowe orzeczenia na przykład Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. W praktyce ugoda ta definitywnie zamyka drogę do uzyskania potencjalnie znacznie większych korzyści. Propozycja ugody z bankiem powinna być analizowana w sposób metodyczny. Oto elementy, które należy sprawdzić. Ustal, po jakim kursie bank proponuje przeliczenie kredytu z franka na złoty polski. Czy jest to kurs z dnia zawarcia umowy, średni kurs N B P z dnia podpisania ugody, czy też inny, mniej korzystny dla kredytobiorcy. Nawet niewielka różnica może oznaczać kilkanaście tysięcy złotych ukrytej straty. Po przewalutowaniu kredytu bank zazwyczaj proponuje przejście na oprocentowanie według stawek WIBOR plus marża. Z uwagi na obecne wysokie stopy procentowe w Polsce, WIBOR może oznaczać znacznie wyższe raty niż te płacone wcześniej. Sprawdź, jakie oprocentowanie proponuje bank. Sprawdź, czy bank rzeczywiście umarza część kapitału kredytu, czy jedynie dokonuje jego przewalutowania. Część ugód zawiera jedynie symulację korzyści, podczas gdy realne saldo kredytu pozostaje niemal bez zmian. Zwróć uwagę, czy ugoda przewiduje jakiekolwiek wypłaty ze strony banku. W sądzie można dochodzić nie tylko unieważnienia kredytu, ale i zwrotów spłaconych rat oraz odsetek ustawowych. Większość ugód zawiera zapis, że klient zrzeka się wszelkich dalszych roszczeń wobec banku, a także potwierdza, że nie będzie kierował sprawy do sądu. Taka klauzula skutkuje całkowitym zamknięciem możliwości odzyskania pieniędzy, nawet jeśli orzecznictwo T S U E w przyszłości jeszcze bardziej poprawi się na korzyść kredytobiorców. Niektóre ugody zawierają klauzule umożliwiające bankowi dochodzenie roszczeń na podstawie ugody w trybie egzekucyjnym, na przykład przez sąd. Upewnij się, że ugoda nie zawiera jednostronnych przywilejów dla banku w razie opóźnień w spłacie. W tej części przekażemy konkretne przykłady dwóch propozycji ugód przedstawionych przez Santander Bank.
Przeanalizujemy je punkt po punkcie i porównamy z tym, co klient mógłby zyskać, decydując się na proces sądowy i unieważnienie umowy kredytowej. Wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie z dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku okazał się dla klientki zdecydowanie bardziej korzystny niż poniższa ugoda. Sąd stwierdził nieważność całej umowy kredytowej, co oznacza, że przestaje ona istnieć w obrocie prawnym. W efekcie bank został zobowiązany do zwrotu około dwustu dziesięciu tysięcy złotych wraz z ustawowymi odsetkami za opóźnienie naliczanymi od drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do dnia zapłaty. Realna korzyść dla klientki w tym przypadku wynosi około czterdziestu sześciu tysięcy złotych. Dla porównania, ugoda zaproponowana przez Santander przewidywała przewalutowanie kredytu po mało korzystnym kursie trzech złotych trzydziestu czterech groszy. Choć bank deklarował umorzenie ponad czterdziestu trzech tysięcy złotych, klientka nadal musiałaby spłacić około stu sześćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Ugoda nie przewidywała żadnych odsetek ustawowych ani zwrotu wcześniej spłaconych rat. Co więcej, nowy kredyt byłby oprocentowany według wskaźnika WIBOR, co wiązałoby się z ryzykiem wzrostu rat w przyszłości. Sporym ograniczeniem byłoby również zrzeczenie się przez kredytobiorczynię wszelkich dalszych roszczeń wobec banku, także w razie przyszłych korzystnych wyroków sądowych i T S U E. W innej sprawie Santander zaproponował kredytobiorcom zawarcie ugody polegającej na przewalutowaniu kredytu frankowego na złotowy po kursie wynoszącym trzy złote. W wyniku tego przeliczenia nowe saldo kredytu wynosiłoby około dwustu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych, przy jednoczesnym deklarowanym umorzeniu części kapitału w wysokości około stu czternastu tysięcy złotych. Kredyt miałby być dalej spłacany w złotówkach albo w formule oprocentowania zmiennego opartego na WIBOR, albo stałego przez okres co najmniej pięciu lat. Raty po ugodzie miałyby wynosić odpowiednio tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych w opcji stałej lub tysiąc siedemset pięćdziesiąt cztery złote w zmiennej. Co jednak istotne, propozycja ta nie przewidywała żadnego zwrotu na rzecz klientów, a jednocześnie zakładała pełną rezygnację przez nich z jakichkolwiek przyszłych roszczeń wobec banku. Tymczasem wyrok wydany przez Sąd Okręgowy w Warszawie w tej samej sprawie był dla kredytobiorców nieporównywalnie korzystniejszy. Sąd unieważnił w całości umowę kredytu. W konsekwencji bank został zobowiązany do zwrotu na rzecz kredytobiorców około stu dwudziestu sześciu tysięcy złotych oraz trzydziestu siedmiu tysięcy franków wraz z odsetkami ustawowymi za opóźnienie. Realna korzyść dla klientów w tym przypadku wynosi około siedemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. Zestawiając obie sytuacje, nie ma wątpliwości, że wyrok sądu przyniósł kredytobiorcom realną, trwałą i pełną korzyść, zarówno finansową, jak i prawną. Podczas gdy ugoda oznaczałaby w tych przypadkach jedynie kontynuację zadłużenia w złotówkach, przy braku zwrotu środków i trwałej rezygnacji z dalszych roszczeń. Choć propozycja banku została przedstawiona jako korzystna, w rzeczywistości to wyrok sądu zapewnił kredytobiorcom pełną ochronę ich interesów.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.